Witam Was w kolejnym odcinku serii Jak kupić w kilka minut, w którym pokażę Wam, w jaki sposób możemy zakupić token BAANX B X X oraz oczywiście gdzie możemy go stejkować. Zapraszam do oglądania. Ale na początku tradycyjnie chciałbym Was powitać na kanale Crypto Podróże, na którym głównie rozmawiamy o kryptowalutach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. No i oczywiście pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym. Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw proszę łapkę w górę i zaczynamy. Film o tym tokenie miałem Wam zrobić już kilka tygodni temu, nawet miałem nagraną jedną część, jak zakupić ten token, w którym miejscu możemy to zrobić, natomiast wciąż czekałem na możliwość wrzucenia tych tokenów do stakingu, tak aby móc Wam pokazać to w tym nagraniu. Niestety wciąż jest jakiś problem w aplikacji BAANX, za chwilę oczywiście więcej będę o tym mówił. Pokażę Wam oczywiście, gdzie taką opcję możemy znaleźć, natomiast samego stakingu w tym nagraniu pokazać Wam nie będę mógł. Jeżeli taka opcja się pojawi w przyszłości, oczywiście zrobię taki film i podlinkuję Wam w opisie tego nagrania, tak abyście mogli go w łatwy sposób odnaleźć. No ale przejdźmy sobie do konkretów i zacznijmy od krótkiego omówienia samego projektu tokena BAANX. Projekt BAANX stara się połączyć tradycyjne finanse czy też świat rzeczywisty z Web trzy. Oferują oni usługi zarówno dla osób fizycznych, czyli dla Ciebie, dla mnie, jak i dla firm. Tworzą oni swego rodzaju most pomiędzy walutą fiat i kryptowalutami. Już teraz, mimo że projekt jest mało znany na rynku kryptowalut wśród zwykłych inwestorów takich jak Ty i ja oraz ma niski market cap trochę ponad milion trzysta tysięcy dolarów, to mimo tego udało im się pozyskać naprawdę dużych partnerów takich jak Ledger, któremu będą oferować swoje usługi. Dla tych osób, które są nowe na rynku kryptowalut, powiem tylko tyle, że Ledger jest to portfel, w którym możemy bezpiecznie przechowywać swoje kryptowaluty. Więcej o tym mówiłem w nagraniu, które widzisz w górnym prawym rogu. I można śmiało powiedzieć, że firma Ledger jest jedną z największych i najbardziej rozpoznawalnych firm na rynku kryptowalut, która niedługo wypuszcza swoją kartę wspieraną właśnie przez BAANX. I na tej karcie będziemy mieli między innymi możliwość płacenia naszymi kryptowalutami, które będą wymieniane w czasie rzeczywistym na walutę fiat, a wszystko to będzie wspierać właśnie firma BAANX. Inne partnerstwa, z którymi już teraz projekt BAANX może się pochwalić, jest między innymi partnerstwo z projektem tezos, Bank to the Future z Wielkiej Brytanii, eCoin, Stable Solution oraz Alphabit. Sam projekt został stworzony w dwa tysiące osiemnastym roku przez pochodzącego z Wielkiej Brytanii Gartha Howartha i od tamtego czasu do kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku budował infrastrukturę, nabywał różnego rodzaju licencje tak, aby móc od początku działać legalnie między innymi w Wielkiej Brytanii czy też Europie oraz oczywiście pozyskiwał pierwszych klientów. Sam token B X X po raz pierwszy pojawił się na giełdach w czerwcu, lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i będzie oczywiście używany w całym ekosystemie BAANX. Obecnie mamy w obiegu trochę ponad trzydzieści sześć milionów tokenów, a docelowa ich ilość dwieście pięćdziesiąt milionów. Informacja, która może interesować nas wszystkich, jest to, że osiemnaście procent total supply, czyli tej liczby dwieście pięćdziesiąt milionów, zostanie dystrybuowana dla osób stejkujących token B X X w przeciągu pięciu lat. Na chwilę obecną token BAANX posiada dwa tysiące sto trzydzieści dwie osoby na swoim portfelu, a łączna ilość transakcji jest to jedynie dziewiętnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt dwa. Oficjalną stronę projektu możemy znaleźć na takich stronach jak CoinMarketCap czy CoinGecko. Wyszukując dany token, dany projekt, tutaj po prawej stronie mamy link do Twittera. Polecam obserwować profil, jeżeli tym projektem się interesujecie. Mamy tutaj również link do strony, na której możecie znaleźć więcej informacji o samym projekcie, a klikając sobie B X X, zjeżdżając troszeczkę w dół, możemy znaleźć ich white paper. Polecam zapoznać się z tym dokumentem, jest tu wszystko opisane czarno na białym, co to za projekt, czym zamierza się zajmować. Znajdziecie tutaj również więcej informacji o samym tokenie, teamie, tak więc myślę, że warto trochę czasu przeznaczyć właśnie na przestudiowanie tego dokumentu. Dobra, i teraz kupię sobie token B X X, jesteśmy na CoinGecko, zjeżdżam troszeczkę w dół, klikam Market i sprawdzimy, gdzie można ten token kupić w danym momencie. Takie rzeczy możecie również sprawdzać oczywiście na CoinMarketCap, to już tylko i wyłącznie zależy od preferencji, którą stronę wybierzemy do tego celu. No i na tą chwilę jest to tylko Uniswap, czyli D E X i tu możemy zakupić go za Ethereum. Musimy sobie taki Ethereum przesłać przykładowo z Binance na MetaMask. MetaMaskiem łączymy się z Uniswap i taki token możemy zakupić. Ja Wam jeszcze pokażę, jak to się robi, ale możemy również go zakupić na Mexc Exchange i tutaj zarówno za U S D T, jak i E T H. I spróbujmy sobie zrobić właśnie najpierw w ten sposób. Przechodzę sobie na mex Global, tutaj będę musiał przesłać U S D T, klikam Wallet, następnie Overview, wyświetli się taka zakładka, klikam Deposit, dalej wybieram sieć T R C dwadzieścia, ponieważ jest ona najtańsza, klikam Kopiuj, na giełdzie Binance klikam w tym miejscu, następnie portfel, portfel spot, wyświetli się taka strona, tutaj podaję U S D T, no i klikam wypłata. No i oczywiście na ten adres po sieci T R C dwadzieścia przesyłam tokeny. Linki do giełdy mex Global oraz Binance znajdziecie w opisie tego nagrania. Oba uprawniają do zniżki dziesięć procent na korzystanie właśnie z tych obu giełd. No i jak dostaniecie maila, że takie środki zostały zaksięgowane, wystarczy odświeżyć stronę na giełdzie i faktycznie środki znajdują się już u mnie na koncie. Teraz w tym miejscu wpisuję nazwę tokena, którego szukam, czyli B X X w tym przypadku. Jest token, klikam Trade do U S D T, zjeżdżam trochę w dół, klikam Market. Można oczywiście również wybrać opcję Limit i tutaj podać cenę, po której chcemy zakupić ten token, a może i też tak zróbmy. Klikam Max, a następnie Buy B X X. Order powinien pojawić się tutaj w tym miejscu, jak zostanie wypełniony, no to oczywiście tokeny pojawią się na naszym koncie, można też taki order odwołać, no i użyć opcji Market, tak jak chciałem to zrobić początkowo. Wówczas te tokeny zostaną zakupione po cenie rynkowej. Klikam Buy i już tokeny powinny być na mojej giełdzie. Klikam Wallet, Overview, no i zobaczcie, faktycznie mam już tokeny na swoim koncie. I teraz te tokeny prześlę sobie do aplikacji, a następnie zacznę je stakeować. Jeżeli chodzi o Uniswap, robimy to w ten sam sposób, czyli tak jak mówiłem, przykładowo z Binance przesyłamy sobie na portfel MetaMask E T H. W międzyczasie możecie sobie dodać ten token do portfela, klikając tutaj w tym miejscu na liska, otworzy Wam się portfel, dodacie token. Przechodzimy wówczas na Uniswap, kliknijcie sobie w tym miejscu, zawsze wchodźcie z oficjalnej strony w linki, żeby nie natrafić na jakiś oszukany i klikamy Start Trading, otworzy Wam się ta strona, no i tutaj już możecie tradować. Łączymy się z portfelem, wybieramy token, w tym przypadku B X X, no i wpis-, podajemy, że chcemy kupić przykładowo za zero przecinek jeden E T H, pojawi się ilość tych tokenów, którą dostaniemy, no i klikamy Swap, tokeny B X X automatycznie znajdą się na portfelu.
Tak jak Wam wspomniałem na początku tego nagrania, miałem Wam w tym filmie pokazać, jak stejkuje się tokeny B X X. Niestety obecnie użytkownicy z Polski mają problem przy zakładaniu portfela oraz jego weryfikacji z kodem pocztowym. Nie wiem, czy ten problem występuje tylko w naszym kraju, natomiast już wiele osób pisało mi, że również nie może założyć tej aplikacji. Tak więc na tą chwilę pozostaje nam czekać, jak tylko będę miał możliwość założyć sobie ten portfel, zweryfikować, przesłać tam swoje tokeny oraz zacząć stakować, no to zrobię na pewno takie nagranie i wrzucę na kanał. Natomiast już teraz mogę Wam powiedzieć, że możemy znaleźć te informacje, klikając sobie tutaj w Wallets, zjeżdżamy troszeczkę w dół i tutaj możemy ten portfel pobrać zarówno dla App Store oraz Google Play. Jeżeli chcecie, możecie zrobić to już teraz, spróbujcie założyć sobie konto, może komuś z Was się uda, jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu. No ja oczywiście jak tylko będę miał możliwość zrobić takie nagranie, to umieszczę je od razu na YouTubie. Także to tyle w tym nagraniu, mam nadzieję, że było ciekawe i co najważniejsze pomocne. Jeżeli tak, zostaw proszę łapkę w górę oraz jakiś komentarz, ponieważ dzięki temu ten kanał może rozwijać się jeszcze szybciej, a ja widzę się z Wami już w kolejnym nagraniu na kanale. Trzymajcie się. Hej!